Pana i Żywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbierał uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Wznieśmy ku Panu Bogu prośbę i błagania nasze.
Nasz Zbawicielu, uczyń swój Kościół żywym znakiem zjednoczenia całej ludzkości i skutecznym narzędziem zbawienia wszystkich narodów. Ciebie prosimy. Bądź zawsze z kolegium biskupów i naszym papieżem. Udziel im daru jedności, miłości i pokoju. Ciebie prosimy. Spraw, niech chrześcijanie ściślej zjednoczą się z Tobą jako boską głową i swym życiem świadczą o Twoim królestwie. Ciebie prosimy. Racz obdarzyć świat pokojem. Niech wszędzie zapanuje bezpieczeństwo i zgoda. Ciebie prosimy. Udziel zmarłym chwały zmartwychwstania. Spraw, abyśmy się stali uczestnikami ich szczęścia. Ciebie prosimy. Spraw, niech rekolekcje, jakie wspólnie przeżyliśmy, w zachęcie do miłości, która jest największa, zaowocują jej pełnią dzięki głębokiej metanoi naszych serc. Dołączamy tutaj także obie intencje mszy świętej, dziękując za ten czas rekolekcji. Ciebie prosimy.
Tobie chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Poślij nas, by nakarmić głodnych, podnieść utrudzonych. Poślij nas, pójść krok dalej, już nie tylko śpiewać, daj nam swą odwagę. Poślij nas, poślij nas, by nakarmić głodnych, podnieść utrudzonych. Poślij nas, pójść krok dalej, już nie tylko śpiewać, daj nam swą odwagę. Poślij nas, poślij nas, by nakarmić głodnych, podnieść utrudzonych. Poślij nas, pójść krok dalej, już nie tylko śpiewać, daj nam swą odwagę. Poślij nas, poślij nas, by nakarmić głodnych, podnieść utrudzonych. Poślij nas, pójść krok dalej, już nie tylko śpiewać, daj nam Twą odwagę. Poślij nas.
Módlcie się, siostry i bracia, aby moją waszą ofiarę przyjął Bóg, Ojciec Wszechmogący. Cześć i chwały swego imienia. Wszechmogący Boże, przyjmij dary, które Ci składamy z Twoich dobrodziejstw, aby mocą Twojej łaski ofiara uświęciła nasze życie doczesne i doprowadziła nas do wiekuistych radości przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy Tobie, Ojcze Święty, zawsze i wszędzie składali dziękczynienie. Przez umiłowanego Syna Twojego Jezusa Chrystusa. On jest Słowem Twoim, przez które wszystko stworzyłeś. Jego nam zesłałeś jako Zbawiciela i Odkupiciela, który stał się człowiekiem za sprawą Ducha Świętego i narodził się z dziewicy. On, spełniając Twoją wolę, nabył dla Ciebie lud święty, gdy wyciągnął swoje ręce na krzyżu, aby śmierć pokonać i objawić moc zmartwychwstania. Dlatego z aniołami i wszystkimi świętymi głosimy Twoją chwałę, razem z nimi wołając.
Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, Hosanna na wysokości, Hosanna na wysokości. Hosanna na wysokości, Hosanna na wysokości, Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który przychodzi w imię Pańskie. Błogosławiony, który przychodzi w imię Pańskie. Hosanna na wysokości, Hosanna na wysokości, Hosanna na wysokości. Hosanna na wysokości, Hosanna na wysokości, Hosanna na wysokości.
Święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą zjednoczeni z całym Kościołem. Uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Przez tegoż Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże.
Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Tajemnica wiary. Chrystus umarł, Chrystus zmartwychwstał, Chrystus powróci. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Stanisławem, biskupem naszej archidiecezji Józefem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się wołać. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego, obdarz nasze czasy pokojem, wspomóż nas w miłosierdziu swoim, abyśmy zawsze od grzechu wolni i bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei, oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa, bo Twoje jest królestwo. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na nasze grzechy, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem, doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
Przekazując znak pokoju, stańmy w jedności z czystymi sercami, dziękując Bogu, że nas wspólnie zgromadził jako jeden Kościół. Niech radość oraz owoce tych rekolekcji zostaną przekazane dalej, wszędzie tam, gdzie nas Bóg pośle.
Z racji tego, że czas biegnie, ograniczmy się do najbliżej stojących, ale sercem obejmijmy wszystkich. Przekażcie sobie znak pokoju.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien przyjść do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiony.
Jezu, wszystko miej, Jezu, wszystko miej, Twoja cała chwała we wszechświecie jest. Jezu, wszystko miej, Jezu, wszystko miej, chwała, cześć i mądrość, Twój majestat jest. Jezu, wszystko miej, Jezu, wszystko miej, Twoja cała chwała we wszechświecie jest. Jezu, wszystko miej, Jezu, wszystko miej, chwała, cześć i mądrość, Twój majestat jest. Jezu, wszystko miej, Jezu, wszystko miej, Twoja cała chwała we wszechświecie jest. Jezu, wszystko miej, Jezu, wszystko miej, Cześć i mądrość, Twój majestat jest. Jezu, wszystko miej, Jezu, wszystko miej, Twoja cała chwała we wszechświecie jest. Jezu, wszystko miej, Jezu, wszystko miej, chwała, cześć i mądrość, Twój majestat jest. Jezu, wszystko miej, Jezu, wszystko miej, Twoja cała chwała we wszechświecie jest. Jezu, wszystko miej, Jezu, wszystko miej, chwała, cześć i mądrość, Twój majestat jest. Jezu, wszystko miej, Jezu, wszystko miej, Twoja cała chwała we wszechświecie jest. Jezu, wszystko miej, Jezu, wszystko miej, chwała, cześć i mądrość, Twój majestat jest. Jezu, wszystko miej, Jezu, wszystko miej, Twoja cała chwała we wszechświecie jest. Jezu, wszystko miej, Jezu, wszystko miej, chwała, cześć i mądrość, Twój majestat jest. Jezu, wszystko miej, Jezu, wszystko miej, Twoja cała chwała we wszechświecie jest. Jezu, wszystko miej, Jezu, wszystko miej, chwała, cześć i mądrość, Twój majestat jest. Jezu, wszystko miej, Twoja cała chwała we wszechświecie jest. Jezu, wszystko miej, Jezu, wszystko miej, chwała, cześć i mądrość, Twój Majestat jest. Jezu, wszystko miej, Jezu, wszystko miej, Twoja cała chwała we wszechświecie jest. Jezu, wszystko miej, Jezu, wszystko miej, chwała, cześć i mądrość, Twój majestat jest.
Módlmy się. Panie nasz Boże, przyjęliśmy Najświętszy Sakrament, wieczną pamiątkę męki Twojego Syna, spraw, aby ten dar Jego niewysłowionej miłości przyczynił się do naszego zbawienia. Przez Chrystusa Pana naszego. A... Momencik.
Jeszcze ten, przed błogosławieństwem się chce życzenia złożyć podziękowania księdzu Rajmundowi, nie?
Mhm. Także Rysio, poczekaj momencik, dobrze? E, bardzo bym prosił, żeby, tak jak mówiłem, po błogosławieństwie, po słowach idźcie w pokoju, żeby nie iść, tylko zostać, e, bo tak liturgicznie kończymy, ale żeby wtedy streamowania nie było. Natomiast będzie jeszcze pieśń później na zakończenie i proszę po tej pieśni też nie wychodzić, gdyż będą ogłoszenia.
Chcielibyśmy przede wszystkim podziękować Bogu za wszelkie dobro, którego doświadczamy, a w tym kontekście także za księży, którzy tutaj są z nami. Dołączamy się do tego wszystkiego, co było powiedziane do księży w świadectwach i dziękujemy za posługę, za wszelkiego rodzaju czynności, czyli za spowiedź, Eucharystię, za wystawienie Najświętszego Sakramentu i szczególnie za, za to serce, za cierpliwość, za wyrozumiałość i dziękujemy za ten czas, kiedy mogliśmy się wzajemnie poznawać w miłości. Bóg zapłać za wszystko.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Chodźmy.